Lewy do 09. Drugi, trzeci lewy do 09.
Cześć luzaki, witam w kolejnym odcinku na kanale Xtreme Yasha. Dziś otwarcie sezonu, ale ciepłego. Mamy 22 stopnie na plusie. Duży ruch w powietrzu, nie tylko paralotniowy. Latają śmigła, latają skrzydła, lata wszystko. Zatem zapraszam do oglądania. Mirek startuje jako pierwszy, ja jak zwykle spóźniony i jest już w powietrzu. Poleciał, zanim tylko posypało się jakieś konfetti. <laughs> Tak to właśnie się robi. Tam jest Mireczek i teraz pora na nas. A ja w ledwo zapiętym kombinezonie już się zabieram do startu.
Oderwanie od ziemi i od razu uśmiech na twarzy. W końcu doczekaliśmy się prawdziwie wiosennego dnia. 22 stopnie na plusie, zero rękawiczek i ciepły wiatr muskający twarz. Po zimowej przerwie to coś, na co każdy z nas czekał od dawna. Widoczność była genialna, powietrze spokojne, po prostu idealne. Jedyne, co mogłoby działać lepiej, to moja łączność radiowa, bo nie słyszałem zupełnie nic. Ale to chyba znak, że miałem się skupić na locie. Postanowiłem polecieć w stronę Międzyrzecza Górnego. To tam, gdzie mieszka nasz paralotniowy kolega, Romek, znany jako Romek Pilot. Ostatnio testowaliśmy u niego nowe skrzydło. Link do filmu pozostawiam w opisie. Ale tego dnia Romek zamiast latać, skupił się na kulinarnych przygodach w swoim ogrodzie. A tak wyglądałem w obiektywie Romka. Obniżyłem trochę wysokość, żeby pozdrowić ich rodzinkę i wlatując w niewidzialną chmurę zapachu ogrodowej kuchni, zawróciliśmy z powrotem. No cóż, zgłodniałem. A tak wyglądała nasza dzisiejsza trasa. Piękna, pełna widoków i swobody i pięknego, wielkiego czerwonego zachodu słońca, którego sportowa kamera niestety nie odda. W drodze powrotnej poćwiczyłem trochę proximity flying, czyli latanie w małej odległości, żeby uchwycić chłopaków w powietrzu. Trzeba przyznać, że sportowe soczewki oddalają obraz bardziej niż się wydaje, ale myślę, że udało się złapać kilka naprawdę dobrych kadrów. Lataliśmy aż do samego zachodu słońca, aż bateria kamery nie doczekała lądowania. Ale kto by myślał o lądowaniu w tak piękny dzień, bo to był piękny dzień. A jak u was?
To było naprawdę przyjemne latanie i chyba w każdym zakątku Polski piloci w końcu rozbudzili się z zimowego letargu. Dzięki, że byliście ze mną. Jeśli podobał Wam się ten film, dajcie łapkę w górę i napiszcie w komentarzach, co u Was. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!